Na pewno nie liczyłem tych punktów. Fajnie, że udało się skończyć ten mecz i pomóc chłopakom w zwycięstwie. Nie ma znaczenia, dla mnie najważniejsze są zwycięstwa. Jak będziemy wygrywać, to mogę, tak jak i w ostatnim meczu z Chełmem, dostać 10 piłek. Ciężki mamy, znaczy ciężki mam dokładnie sezon, co 3-4 dni gramy, więc myślę, że jakbym dostawał co mecz full piłek, to myślę, że mogłoby to się szybko, szybko skończyć na moim zdrowiu. Tak. Te obciążenia trochę teraz zeszły, więc w ostatnich meczach pokazaliśmy, że nasza gra idzie do góry. Wierzymy, że jeszcze poprawimy naszą grę i będziemy szli do przodu jeszcze.
To był bardzo trudny, trudny mecz, bo Zawiercie naprawdę na swojej hali gra świetnie, szczególnie w elemencie zagrywki. Myślę, że to dzisiaj pokazali i przez to grało się dużo trudniej, natomiast myślę, że my pokazaliśmy dużo jakości, dużo dobrej gry. Oczywiście nigdy po porażce nie można być w 100% szczęśliwym, ale myślę, że pokazaliśmy, że ten mecz ze Skrą to był nasz słabszy występ i dzisiaj wróciliśmy na dobry poziom i myślę, że to jest najważniejsze, żebyśmy w jak największej ilości spotkań grali po prostu na swoim poziomie, a myślę, że dzisiaj przez większość meczu graliśmy na tym swoim dobrym poziomie i ten mecz mógł się podobać. Myślę, że dużo męskich wymian, dużo, dużo siły, także spotkały się, tak jak powiedziałeś, dwa mocne zespoły i ktoś musiał wygrać. Szkoda, że nam się to nie udało, natomiast myślę, że nikt nie może do nas mieć pretensji o to, że nie walczyliśmy. Na pewno oddaliśmy całe serce i wszystko, co mieliśmy dzisiaj na parkiecie. No na pewno, jeżeli tak zagrywa przeciwnik, to oczywiście, że gra się trudniej, bo często odrzucają od siatki i mało kto na świecie takie zagrywki by przyjął, więc no, trzeba sobie trochę pobiegać, natomiast takie jest życie sportowca i <laughs> trzeba się do tego dostosować, życie siatkarza rozgrywającego. Także ja naprawdę szanuję postawę naszej drużyny, szanuję postawę naszych przyjmujących, bo musieli się zmagać naprawdę z piekielnie mocnymi zagrywkami i sobie dobrze radzili, więc nic nie zrobimy, skupiamy się na kolejnym meczu i postaramy się wygrać to spotkanie i tak jak dzisiaj zostawić dużo, dużo serducha. Nigdy nie jest łatwe, jeżeli całą noc spędza się w autokarze i wraca się tak naprawdę nad ranem, kiedy ludzie wstają do pracy. To jest trudne i na pewno trudniej się zregenerować. No ja zrobię wszystko, żeby w tej podróży pójść spać, bo te 2, 3, 4 godziny może spania może dużo zmienić, także to nie jest łatwe, no ale tak ma każdy zespół. Każdy zespół musi wykonać w lidze 15 wyjazdów. My jesteśmy z Lublina, więc zazwyczaj te wyjazdy na Śląsk czy jeszcze dalej są długie. Trzeba się do tego dostosować, nie ma co narzekać.
Początek ciężki, no pierwszy mecz ciężki, później gdzieś jakoś zaczęliśmy punktować i robimy to w każdym meczu.
Ciężki mecz dzisiaj. Myślę, że na tą chwilę nie ma co na tabelę patrzeć, bo tam mamy jeden czy dwa mecze więcej od pozostałych, więc my robimy swoje i patrzymy tylko do przodu. Tak to mamy <laughs> zaplanowane. Tę część meczy przenosimy, żeby jeszcze zagrać w listopadzie. Sił no na razie nie brakuje, to dopiero szósty mecz. Dobrze byliśmy na pewno przygotowani do sezonu i oby starczyło sił na następne. Myślę, że zespoły z podobnym potencjałem na pewno i oba zespoły mierzą wysoko i takie mecze, no myślę, że będą się kończyły takim wynikiem 3-2 i to może iść równie dobrze w drugą stronę, więc tak to wygląda. Na pewno pod obu mieliśmy gdzieś tam taktykę ułożoną, jednego dało się gdzieś wyłączyć. Myślę, że trochę pogrzebał się też trochę tym serwisem, bo też coś mu dzisiaj nie siedziało. Myślę, że to przez halę trochę, bo jest niska niż w innych miastach, ale tak, no później staraliśmy się to przenieść wszystko na Wilfredo, ale on sobie z nami dość dobrze radził.